Dzisiaj transmisja troszkę wcześniej. Jak widać z Gdańska, pokażę Wam to najbardziej bursztynowa uliczka w Gdańsku. Urokliwe miejsce. Ale wróćmy sobie do diamentów. Ostatnio mówiłem o tym, że ceny diamentów bardzo spadły w poprzednim miesiącu. Wczoraj mówiłem o informacji sprzed 2 dni, że znaleziono największy, nie największy, drugi pod względem wielkości diament o jakości jubilerskiej, prawie 2500 karatów. Znalazła to Lucara w kopalni Karowe w Botswanie. No i jak to jest z tą sprzedażą diamentów? Sprzedaż diamentów spada, czy sprzedaż diamentów rośnie? No właśnie różnie. Jest tak, jak wcześniej Wam mówiłem, wcześniej komentowałem już to zjawisko. Diamenty syntetyczne sprawiają, że sprzedaż diamentów o jakości przemysłowej po prostu się nie opłaca. W związku z tym firmy mają straty, mają niską sprzedaż. Rino Tinto sprzedaż im spadła ponad 40%, De Beers 21%, ale Lucara, która głównie pracuje na diamentach dużych, jubilerskich, w dużych rozmiarach, zanotowała 1% wzrost sprzedaży. No a do tego kilka dni później poinformowała o znalezieniu tego gigantycznego kamienia, który na pewno przełoży się na jej wynik finansowy w tym roku albo w przyszłym. Zależy kiedy oni to zamierzają sprzedać. Sytuacja jest ciekawa. Generalnie Afryka zyskuje na znaczeniu. Zyskują na znaczeniu złoża aluwialne, złoża w Angolii. Mówi się w tej chwili dużo o Sierra Leone. Oczywiście Botswana i kopalnia Karowe będą w tej chwili przodować. No a wygląda na to, że kopalnie w Kanadzie będą albo upadać, albo będą przechodzić bardzo głębokie restrukturyzacje. Tyle mojego komentarza. Dzisiejszy dzień jest szalony. Jak widzicie, pokażę Wam jeszcze raz ulicę Mariacką w Gdańsku. Najbardziej bursztynowa ulica w tym mieście.
Zobaczymy, jeżeli uda się zrobić kolejną transmisję z poszukiwania bursztynu, to oczywiście ją zrobię. Nie wiem, czy tam, gdzie będę, będzie zasięg internetu, więc nie mogę Wam nic obiecać. Dziękuję za uwagę. Życzę Wam wspaniałego dnia.